Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj troszeczkę w innej scenografii. Przyszła pora na podsumowanie dwa tysiące dwudziestego roku. Nie będę się skupiał na najlepszych filmach, na tych, które przyciągnęły najwięcej osób, które zarobiły najwięcej. Nie, to nie jest temat na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj skupię się na tym, co mogliście przegapić. Na filmach, które prawdopodobnie zostały zakopane przez algorytm YouTube'a, a są na tyle ciekawe, że naprawdę warto je obejrzeć. Oczywiście akceptuję fakt, że nie wszystkie auta są interesujące, ale garść tych, które przedstawię w dzisiejszym odcinku, myślę, że zasługuje na Waszą uwagę. Łącznie w dwa tysiące dwudziestym roku moje filmy zostały obejrzane siedem i pół miliona razy. Naprawdę niesamowity wynik, dziękuję Wam z całego serca. Na kanał trafiło dziewiętnaście tysięcy nowych subskrybentów, tak więc jeżeli ktoś może jeszcze ogląda, kto nie subskrybuje kanału, naciśnijcie proszę ten czerwony przycisk pod filmem. Tak więc przejdźmy już może do odcinków, które są warte Waszej uwagi. Rok, z tego co pamiętam, zaczął się od Mercedesa Puchatka. Tutaj wyświetlenia są akurat na dobrym poziomie. Myślę, że próg dziesięciu tysięcy wyświetleń na film to jest takie minimum, od którego zaczyna się interesujący materiał. Passat B trzy, no nie spodobał Wam się. Finał tego projektu był bardziej popularny, pięćdziesiąt tysięcy osób zobaczyło, jak to auto skończyło, nie widząc w ogóle, jak to auto dokładniej wygląda, ale to jest raczej materiał dla koneserów. Coś, co mnie zaskoczyło troszeczkę bardziej, to Lancer Evo dziesięć. Samochód, z tego co pamiętam, trzystukonny, była jazda testowa, wliczając w to autostradę bez limitu. dziewięć tysięcy wyświetleń, no myślę, to auto zasługuje na troszeczkę większą oglądalność. Dalej, który tu jeszcze film? Ten. Karawan z V osiem pod maską. Cadillac deville, który ma fantastyczny środek. Wykończenie miejsca dla pasażera z tyłu jest jeszcze lepsze, no ale sam fakt tego silnika V osiem, ten film warto obejrzeć chociażby ze względu na dźwięk. Kliknijcie, posłuchajcie, jak fantastycznie brzmi to auto. Następnie dwa odcinki później Lancia Fulvia, legenda włoskiej motoryzacji. Z tego co widzę, odcinek trwa dwadzieścia minut, więc była tam jazda testowa. Przedstawiłem ten model dokładniej, pojeździłem, powiedziałem, jakie są wrażenia z jazdy i tylko sześć tysięcy wyświetleń na takiego klasyka, no szkoda. Przejdźmy dalej. Passat stracił hamulce, no niestety nie było to zbyt kontrowersyjne, niecałe osiem tysięcy wyświetleń, ale tego raczej nie musicie oglądać, ale zobaczcie najgorsze nazwy samochodów. To jest naprawdę ciekawy film z przymrużeniem oka. Proton, Jebat i inne <laughs> chore nazwy samochodów uszczęśliwiły zaledwie sześć tysięcy osób. Myślę, że to jest naprawdę ciekawy odcinek i więcej osób powinno go zobaczyć. Następnie, co jeszcze Was mogło ominąć? Ten film nie miał zbyt wielu wyświetleń, pięćdziesiąt aut z niemieckiego komisu. Tu widzę, już się troszeczkę rozpędził, siedemnaście koła.
Dalej, co tu mogło Was ominąć, co było naprawdę wartościowe? Ten klip również nie miał zbyt wielu wyświetleń początkowo, a naprawdę przyznam, że jest to bardzo satysfakcjonujący materiał. Oglądanie, jak te stare ogryzki są zgniatane przez maszynę, jest to naprawdę miłe dla oka. Jeżeli więc kręci Was coś takiego, a nie widzieliście tego odcinka, to polecam. Abarth pięćset. Ten samochód początkowo miał naprawdę słabe wyświetlenia, teraz widzę dobił do dziesięciu tysięcy. Naprawdę fajna, mała rakietka. Jeszcze troszeczkę podkręcona była jazda testowa. No, fajny samochód, myślałem, że więcej osób to zobaczy. Aczkolwiek jeszcze większym zaskoczeniem był dla mnie teledysk z siódemką. To było na miarę miliona wyświetleń, wam powiem. Trójka, piątka czy też siódema najlepsza na świecie to jest B M A. To miał być taki kiczowaty hit. No ale jak widać nie wpasował się akurat w wasze gusta. piętnaście tysięcy wyświetleń. Następny odcinek, który nagrałem w salonie Hondy niedaleko Chemnitz, a tutaj było naprawdę sporo ciekawych aut. Nowy N S X, stary N S X, S L S, A M G Black Series, kilka innych ciekawych samochodów, tylko dziesięć tysięcy wyświetleń. Szkoda. Myślałem, że superfurki bardziej Was zainteresują. Podobnie superfurki w Lipsku, siedem i pół tysiąca osób. Było to spotkanie dżentelmenów z Lipska, mieszkańców tego miasta, mieszkańców okolicznych miejscowości przyjechali, pokazali, czym jeżdżą. Naprawdę miły dzień, można było zobaczyć fantastyczne samochody, a jednak nie wywołały one zbyt dużego zainteresowania. Następnie B M W osiem E trzydzieści jeden Classic Youngtimer. Myślałem, że ten klip będzie bardziej na miarę osiemdziesięciu tysięcy, stu tysięcy wyświetleń. No przecież lubicie Youngtimery, nagrywałem już kilka takich samochodów, wyświetlenia były porządne, ale B M W nie przyciągnęło Was na tyle. Pamiętam, że jedynka, nowiutka jedynka miała znacznie więcej wyświetleń na samym początku. Tutaj widzę, ósemka już to troszkę przegoniła, ale nadal to nie jest ten poziom. Tak więc jeżeli kręci Was taki Youngtimer, zajrzyjcie na mój kanał, sprawdźcie, być może Wam się spodoba. Następnie co jeszcze mogło Was ominąć, co było ciekawe, Gran Turismo Polonia dwa tysiące dwudziesty. E, oczywiście z perspektywy widza, ale G T dwa R S w akcji, nowe Ferrari F osiem Tributo w akcji, czyli następca cztery osiem osiem. No naprawdę masa fantastycznych samochodów. Oczywiście to mm, wydarzenie nie było na taką skalę jak w poprzednich latach. To była moja pierwsza wizyta na Gran Turismo Polonia, ale nadal było fajnie i tylko trzy tysiące osób, które postanowiły zobaczyć ten materiał. Nie, ten film zasługuje zdecydowanie na więcej. Idziemy dalej. Tutaj było raczej ok. Alfa Romeo Mito, odcinek, który pojawił się w momencie, gdy pytaliście o jakieś auta nie niemieckie. Pokazałem Alfę, co prawda mała, co prawda nie Giulia Quadrifoglio, tak więc nie aż tak mocna, ale siedem i pół tysiąca wyświetleń. Myślałem, że Alfa przyciągnie troszeczkę większą widownię. Podobnie jak kolejny odcinek, który nagrałem w Classic Remise w Berlinie. Fantastyczne samochody.
I był Bugatti Veyron, i było E B sto dziesięć, i Enzo, i LaFerrari się pojawiło, i McLaren Senna. Naprawdę masa fantastycznych samochodów, szybki, dynamiczny odcinek. Przejście po remizie, pięć tysięcy wyświetleń, szkoda. Jedziemy dalej, zakup auta przez internet. Myślałem, że ta informacja może zainteresuje więcej osób, że można faktycznie kupić auto z Niemiec przez internet, nie wychodząc z domu, ono zostanie przywiezione do Was. Niestety nawet dyszki tutaj nie ma. Idziemy kilka odcinków do przodu. pięćdziesięciosześcioletnie Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć za sto dziesięć tysięcy euro w tym momencie. Niesamowity klasyk, odrestaurowany. Było troszeczkę jazdy testowej. Można posłuchać, jak brzmi ten silnik. No naprawdę, no po części dzieło sztuki. Sztuka na kołach. pięć i pół tysiąca wyświetleń. To auto zasługuje na znacznie więcej. No co najmniej na tyle, co Passat B pięć po lifcie. Tutaj już prawie sto tysięcy wyświetleń. Sprawdźmy dalej, czy coś jeszcze Was ominęło. Tak, ten odcinek, który opublikowałem tuż przed świętami, czyli nowe Audi Q trzy. Oczywiście święta, prezenty, robienie potraw wigilijnych i tak dalej. Rozumiem, że wiele osób jest zajęta, ale wyświetlenia nie podskoczyły również po świętach. Tak więc jeżeli chcecie dowiedzieć się, co ma wspólnego C B R sześćset z Audi Q trzy, to polecam ten odcinek. To by było tyle, jeśli chodzi o odcinki, które zostały zagubione gdzieś w czeluściach internetu. Zajrzyjcie na mój kanał, wejdźcie w sekcję wideo i sprawdźcie, na pewno jest tam coś wartościowego, czym jesteście zainteresowani, a jeszcze tego nie widzieliście. W międzyczasie życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!